Zapraszam.
Witaj, nazywam się Tomasz Jański. Akurat jestem tutaj na szkoleniu z marketingu. Prowadzę takiego bloga ebiznes.pl, na którym przekazuję taką ciekawą wiedzę o copywritingu, o tym, jak tworzyć takie strony internetowe. Jak wejdziesz na tego bloga, to będziesz mógł też taką stronę pobrać. Na tym akurat szkoleniu zdobyłem wspaniałą wiedzę. Byli tutaj tacy asi marketingu jak Jacek Dudzic, Paweł Danielewski, Marcin Godlewski, ale też chciałbym polecić wszystkim i żeby zalajkować Miasto Szkoleń, ponieważ to jest taki projekt, wielka baza danych z takimi super projektami, ponieważ tam się dzieje coś wspaniałego. Są też dobrzy szkoleniowcy, którzy potrafią przekazywać wiedzę i robią to w sposób taki skuteczny.